Jest taka choroba, na którą dzisiaj cierpi właściwie każdy człowiek. I nie potrzeba tutaj stawiania poważnych diagnoz, aby samemu zobaczyć, że ta choroba to brak czasu. Ciągłe zabieganie i nieustanny pośpiech sprawiają, że dzień leci za dniem, miesiąc za miesiącem, a rok za rokiem. My, pochłonięci swoimi sprawami, często wpadając w rutynę codzienności, nie nadążamy za tym wszystkim, a swoje niedociągnięcia i zaniedbania bardzo łatwo tłumaczymy lakonicznym nie mam czasu. W czasie tegorocznego Adwentu chciałbym zaprosić Cię, drogi słuchaczu, abyś znalazł czas, abyś na chwilę zwolnił i przystanął, aby przygotowanie do zbliżających się świąt nie ograniczyło się tylko do porządków i biegania po sklepach. Już czas, aby zrobić coś dla siebie, dla swojego serca, dla innych. Już czas, aby odkryć piękno adwentowego oczekiwania. Już czas, aby pozwolić się prowadzić przez Słowo w ciszy, zadumie i modlitwie. Pierwsza niedziela Adwentu wprowadza nas w klimat tego czasu. Wzywa do czuwania, postawy wyrażającej gotowość do działania, do podjęcia konkretnych, a może nawet radykalnych kroków, aby dzień przyjścia Pana nie był dla nas zaskoczeniem.
aby możliwie najlepiej przygotować się na ten moment spotkania. Adwent to moje przygotowanie na przyjście Pana, ale to również czas przychodzenia Boga do człowieka. To Jego nieustanne pukanie do drzwi naszych serc. To Jego nawoływanie, by ożywić głos sumienia i wyrwać nas z letargu grzechu, przyzwyczajeń, a może i takiej byle jakości wkradającej się w życie. Niewątpliwie jest to czas łaski, która została nam dana i zadana. Możemy ją przyjąć i tak wykorzystać, aby coś w moim życiu naprawić, coś zmienić. Ale możemy też ją odrzucić, powtarzając to znane już stwierdzenie: nie mam czasu. Pomyśl, jak wykorzystasz czas adwentowego oczekiwania. Co chcesz osiągnąć? Co zrobisz, aby prawdziwie przygotować się do świętowania narodzin Boga? Podejmij jakieś postanowienie i trwaj w nim. Zmierz się ze swoimi słabościami i wytrwale nad nimi pracuj. Niech tegoroczny Adwent rozpocznie w Tobie nowy rozdział pracy, wyrzeczeń, postanowień, modlitwy, budowania pięknych relacji, bo już czas.